Cześć wszystkim, jest to pierwszy odcinek z serii z, z Let's Play Minecraft. Bądź zagrajmy w takie pół na pół. Ym, dlaczego to kręcę? Ponieważ ym, przygody z wyspy Survivalu zostały zakończone na jakiś tam czas, ponieważ nie mamy serwera. A gdy będzie, to będziemy kontynuować. Więc ja stworzę świat. <clears throat> Let's Play. <clears throat> O, tak będzie. A na górze będzie jak wyżej. To co na początku zrobię? Zrobię... <clears throat> Zobaczymy najpierw, gdzie się zrespimy. Nie na plaży. Na plaży. <clears throat> O, tutaj trawa. Fajnie. Okej. Fajne drzewo. To wydobędziemy tak, drewna. <clears throat> Zrobię crafting boxa. Trochę mm, kilof. Kilof zrobię. I wydobędę kamienia. No i tyle. Okej, to teraz zrobię sobie narzędzia. Muszę powiedzieć szczerze, że fajne są te właśnie teksturki. O, tutaj tak fajnie przedstawione jest. <clears throat> Szybko raz, dwa. U, Chimen się cieszy. Szkoda, że węgla nie mam, bo by się przydało teraz.
Może jakby, um, jak będziecie wiedzieć, mam taki problem z Frapsem, że um, Hypercamem normalnie nagrywam teraz dźwięk z mikrofonu, ale Fraps nie nagrywa dźwięku z mikrofonu. Zamiast dźwięku z mikrofonu nagrywa jakby takie brzęczenie. I przez to y, jakość filmu będzie gorsza, bo będę nagrywał hyper, Hypercamem. O, Fraps jest bardziej zawodny niż ten program. Hmm. Dom zrobię z drewna chyba. Tak, z drewna. Najlepszy sposób. Wejść na drzewo, na górę i budować. Jeszcze jeden zrobię tutaj. Aha, zombie! U. Taka niemiła niespodzianka. Okay. Pierwsze odcinki są takie nudne, ale później to już wtedy do kopalni się będzie schodziło. I będzie się wtedy działo. Teraz to. To może ja zrobię cięcie. Jak wszystko to wydobędę, to się yy, widzimy. Okej, już jestem w domu. Byłem sobie trochę jeszcze drewna. O, i tam zrobimy dom.
Albo... Wczoraj identyczny teren miałem. Dosłownie. Identyczny. Co, co jest niemożliwe, bo nikt nie będzie miał takiego świata. O, Minecraft, Minecraft. Dobra. To tak. Dom zrobię sobie tutaj, będę miał taką rzeczkę. Znaczy jeziorko małe. O tu, tu wybuduję. Duża żyła była tego węgla. Trzeba, muszę przyznać. Dom zrobimy chyba cztery na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm. Mm, źle zrobiłem. O taki będzie. Będzie cztery. To tu. Jest strasznie małe, ale już lepsze to niż nic. Okej, tutaj. Będą podwójne drzwi. To będą okna. Okej. Jeszcze bym musiał dach zrobić.
Źle zamontowałem. O tak. Cześć. Co tam miało? O kurczę, ale ściana. <clears throat> Wiem już, co będzie w drugim odcinku. <clears throat> Na pewno zrobię farmę kaktusa. O, będę miał barwnik. I zrobimy kopalnię. Taką własną. Z, ym, stylem spiralnym. No, spiralnym. <clears throat> Domek mały, wiem, ale nie jest zły. O, noc idzie. Muszę go prześciąć. O, wystarczyło. Jeszcze szybko tutaj troszkę. Akurat. O, to fajnie dopiero wygląda. O, ciekawie. A nie, jest okej. Może, żeby tylko się nie zrespił. O, creeper. Fajnie.
Yy, to jest miecz. Okej. Posadzimy jeszcze drzewka. Hmm. I zabijemy jeszcze jednego creepera. Dzięki, kulczyk. Jest. Jeden drewno. Doskonale. Szybko zetnę. Okej, tu mamy szyby. O, szyby fajnie wyglądają. Idealnie wprost dziesięć. Okej, jeszcze szybko zrobię. <clears throat> Bo zaraz czas się skończy, bo już trzynaście minut się nagrywa. To, to, to. To, to. Okej, to by było na tyle. Teraz co, yy, co zobaczymy w drugim odcinku. <clears throat> Im więcej subskrypcji, tym więcej filmów. O, dwa creepery. To tak. Yy, to by było już na tyle. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie i tak dalej. Wrócą przygody z Survival na sto procent. A jutro zrobimy, coś w następnym odcinku zrobimy yy, kopalnię spiralną, tutaj gdzieś, oraz farmę kaktusów. No i coś tam jeszcze jak się zobaczy. Dobra, to by było na tyle. Cześć.